Hej, siemanko, z tej strony l3ikmer, witam was w kolejnym odcinku raportu z pola bitwy. Tym razem bitwa na mapie Ensk, albo Ensk, jak to woli. E, jedziemy znowu K W trzy. Tym razem rzuciło nas na samą górę listy. Jak widzicie, u nas w drużynie są trzy Tigery w jednym plutonie. Czy one przypadkiem? Tak. Jest to też jeden klan. No ale dobra. Mm, bitwa kończy się oczywiście wygraną. E, zaliczam w tej, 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 tej bitwie specjalistę. No i sama w sobie bitwa bardzo płynnie przebiega. Nasza drużyna płynnie przechodzi, że tak powiedzmy, do ataku. I masakrujemy tamtą drużynę. Okej, dobra, jedziemy na Jack Panzera. Czwóreczkę. Okej, nie, chwila. Jack Panzer zniknął, no to K W jeden S. Rykoszet. Ale Jack Panther nas trafił. No niedobrze. No, kolego, zapatrzyłeś się. No to jeszcze raz. Druga próba. I L C wyspotuje nam tutaj Jack Panzera. Jeden frag. Ładujemy. Rykoszet. I pocisk załadowany. Boom. T czterdzieści dziewięć nie ma. Jack Panthery. Nie podejmujemy wyzwania. Teraz tutaj musimy uważać na T dwadzieścia dziewięć. Ale po drodze mamy K W jeden S, które już nie stanowi dla nas problemu. I w bardzo szybkim tempie mamy trzy fragi. Teraz tutaj przymierzamy się do T dwadzieścia dziewięć, czekamy aż wystrzeli pocisk. Czekamy, czekamy. Wystrzelił, wyjeżdżamy. Bum. Czwarty frag. Elegancko. sześć dwa dla naszej drużyny. Jedziemy dalej. Coś tam z tyłu chciało mnie trafić. Jack Panthera. To zawracamy. Jak widzicie, raczej Jack Panthera nie ma z nami szans.
Bum. Przeżyła. czterysta pięćdziesiąt osiem z-, razem z jakimś innym pociskiem. No i tutaj nam ją zdejmą. Tigerek ładnie. No się zdejmą. Raczej daleko byliśmy od niej. Okej, co tam jeszcze zostało? Zostało T dwadzieścia dziewięć, K W trzy, Tiger, T trzydzieści cztery, V K, Hummel, M cztery A trzy E osiem. Tigera już nie ma. Jedziemy szukać arty. Arty nie ma. Ale widzimy tutaj już... Okej, jest M K, znaczy M cztery. Jest T trzydzieści cztery. No i co zrobimy? Lecimy przez... Przez, <laughs> przez mur. Dobra, tutaj się lekko schowajmy. I ładujemy. Ładujemy i... Bum. Mamy już szóstego fraga. Hummela nie zdążymy sięgnąć. Widzimy, zasypali go pociskami, V K też. I T dwadzieścia dziewięć w tym momencie pojechało okupować naszą bazę, tak więc nie będziemy chyba raczej się po niego wybierać. Lepiej już tutaj skapować bazę i mieć wszystko z głowy. Jak widzimy, w tym zaraz oto momencie zacznie przejmować naszą bazę. No, o, zaczęło się. No i co? Bitwa kończy się wygraną. Ja sześć fragów, w K W trzy, S U sto cztery fragi, Jack Panthera dwa, Tiger jeden i drugi po jednym fragu. Łącznie czternaście. Bitwa zakończona zwycięstwem przez okupację. dziewięćset osiemdziesiąt cztery doświadczenia, prawie dwadzieścia pięć tysięcy kredytów, trzy tysiące za naprawę, osiem strzałów wystrzelonych, czyli zarabiamy około czternastu tysięcy. Przepraszam, trzynastu. No i oczywiście specjalista. Tak więc w tej bitwie to było na tyle. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnych raportach z pola bitwy. Tymczasem ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Pa, pa.